Witajcie moi kochani. Na dzisiejszą kolację przygotowałam sałatkę z kurczakiem. To jest moja jedna z ulubionych sałatek. Jest prosta w wykonaniu i jest bardzo smaczna. Taką sałatkę można także zabrać do pracy. Jeśli chcesz wiedzieć, jak ją przygotować, to zapraszam do oglądania. Pierś kurczaka kroimy w kostkę. Przekładamy do miseczki. Przyprawiamy solą, pieprzem, słodką papryką i ostrą papryką. I dodajemy odrobinę oliwy z oliwek. I wszystko dokładnie mieszamy. Odstawiamy na piętnaście minut. Odrobinę oleju. Usmażonego kurczaka odstawiamy do ostygnięcia. Czerwoną cebulę kroimy w kostkę. Małą czerwoną paprykę także kroimy w kostkę. Kilka plastrów ananasa także kroimy w kostkę.
Czerwona fasola, kukurydza. Dodajemy ostudzonego kurczaka. Dwie łyżki majonezu. Przyprawiamy solą i pieprzem. I wszystko dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną sałatkę odstawiamy do lodówki na przynajmniej godzinę. Jeśli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję i lajka. Komentarz też mile widziany. Dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie.